Premiera pierwszego Ralpha Demolki jakoś nam umknęła i dopiero całkiem niedawno sobie ten film nadrobiliśmy i bardzo nam się podobał. A jak jest z drugą częścią?
Jak pewnie wiecie, raczej mamy w zwyczaju, że jak tylko wychodzi nowa animacja Disneya albo Pixara, od razu idziemy do kina i chcemy się skonfrontować z tą nową animacją, bo z reguły jednak trzymają wysoki poziom. Jeżeli widzieliście pierwszą odsłonę, to wiecie, że Ralph oraz Vandelopa to są postacie z gier automatowych, które żyją własnym życiem. Troszeczkę jak Toy Story, tylko mamy właśnie bohaterów gier, a nie zabawki. No i w drugiej części filmu nasi bohaterowie już przyzwyczaili się do tego, że troszeczkę pozmieniało się w ich życiu, wpadła tam jakaś rutyna. Ralph z tego powodu jest bardzo, bardzo zadowolony, ponieważ teraz jest szczęśliwym złoczyńcą z gier, a Vandelopa tak.
A Wandzia wręcz przeciwnie.
Wandzia zdecydowanie chce czegoś więcej od życia i zaczynają jej się nudzić te trzy poziomy, które ma w swojej grze. Chciałaby czegoś nowego, chciałaby czegoś odmiennego. I jest to film przede wszystkim właśnie o tym, jak na przyjaźń wpływają różne ambicje naszej dwójki bohaterów.
Jak w ogóle czas wpływa na przyjaźń? Zrządzeniem, powiedzmy, losu dzieje się tak, że ulega uszkodzeniu gra Wandzi, w związku z czym ona traci swój dom. Na całe szczęście w międzyczasie zostaje w salonie gier podpięty internet.
A internet to oczywiście ogrom możliwości, także i dla twórców, żeby pokazać nam kolejny niesamowity świat, bardzo kreatywny, z mnóstwem nawiązań i tak dalej. Już przyzwyczailiśmy się do tego w animacjach Pixara i Disneya, że te światy są bardzo właśnie kreatywne i też pomysłowe.
Faktycznie kreatywności nie zabrakło, choć moim zdaniem po pewnym czasie wkrada się do tego rutyna.
Na pewno były takie obawy przed premierą tego filmu, że on może powtórzyć wszystkie wady filmu pod tytułem Emotki Film. I niektórzy już powoływali się właśnie na tamten film, widząc zwiastun drugiego Ralpha. Oczywiście może być to problem dla niektórych, że mamy tutaj stos marek, no bo wchodzimy do internetu i siłą rzeczy mamy w tym internecie elementy, które znamy po prostu z, z życia codziennego, łącznie z eBayem, który jest tutaj jedną z ważniejszych marek i nawet wpływa tak naprawdę na przebieg historii, więc niektórzy będą mieli z tym problem. Miałaś z tym problem?
Nie, bo wiedziałam, że musi to tak wyglądać, żeby jednak widz uwierzył w ten świat. Bo gdybyśmy tam mieli co krok zamienniki tego, co znamy, to byłoby to dziwniejsze moim zdaniem niż to, co wydarzyło się tutaj.
Tak trochę sztuczne mimo wszystko, a jednak całkiem urocze są te wszystkie nawiązania do tego, jak wygląda ten nasz świat rzeczywisty obecnie.
Twitter wygląda super.
Tak, ćwierkające ptaszki, rzucające tweety i tak dalej. Mamy oczywiście facetów na uliczkach, którzy są takimi pop-upami albo na przykład kolesia, który prowadzi sobie taki mały zakład, który jest wyszukiwarką internetową i cierpi na autouzupełnianie. To, to są bardzo kreatywne rzeczy, widać, że twórcy mogli się pobawić tym konceptem.
Tak. W bardzo pomysłowy sposób też Disney żartuje sobie tutaj ze swoich własnych schematów, bo w momencie, kiedy wchodzimy do świata Oh My Disney, to czapki z głów. Tam wszystko jest po prostu w punkt moim zdaniem pokazane. Szczególnie w momencie, kiedy zapoznajemy się z księżniczkami i kiedy to one opowiadają o problemach, które mają ze schematami, jakie pojawiają się w ich filmach, w ich historiach.
Tak. I oczywiście bardzo mocno cenię tutaj tę autoironię i to, to odniesienie się do tego, jak wyglądały dotychczas właśnie takie księżniczki Disneya i jak ten schemat jest tutaj w jakiś sposób przełamywany, bo Vandelopa też jest księżniczką Disneya, ale na nieco innych zasadach i jak nawet otrzymuje swoją własną piosenkę, którą tak musicalowo zaczyna właśnie śpiewać po prostu na ekranie.
W dosyć takiej nieoczywistej, powiedziałabym, konwencji.
Tutaj też mam taki trochę mały zgrzyt z tym filmem, bo z jednej strony on jest autoironiczny, ale z drugiej strony bywa to czasem cyniczne, no bo jednak mamy do czynienia z tym światem Disneya, z tymi wszystkimi markami, które Disney już zdążył wykupić, już jest swego rodzaju takim monopolistą i nie wiadomo, czego jeszcze nie ma tak naprawdę w swoim portfolio. A z drugiej strony mamy właśnie tę piosenkę musicalową, która dotyczy spalin i krwi. I tak się zastanawiam, do kogo ten film jest tak naprawdę skierowany?
No właśnie.
Czy małe dzieci odnajdą się w tym świecie w ogóle?
A to jest mój największy problem z tym filmem, że ja nie wiem, dla kogo on do końca jest. I mimo że uważam, że ogólnie morał płynący z tego filmu jest jak najbardziej wartościowy i faktycznie być może komuś pomoże, tak z drugiej strony wydaje mi się, że pewne inne elementy pokazywane w tym filmie są raczej po tej drugiej stronie i nie do końca bym chciała, żeby moje dzieci na przykład zapoznawały się z tym w taki sposób.
Do określonego wieku, bo kiedy już, wiesz, przekroczą tę konkretną barierę wiekową, no to już mniej więcej wiesz, że jest świadome to dziecko i może yy, przefiltrować je przez swoją własną wiedzę.
Tak, tak. No jasne, ale też patrzę na to pod kątem tego, jakie dzieciaki były z nami na seansie i większość z nich to były takie dzieci, no na pewno poniżej dziesiątego roku życia, na pewno i to wiele, wiele, wiele.
Tak. I tutaj zaskakuje przede wszystkim koncept na to, jak bohaterowie muszą sobie poradzić ze swoim problemem, czyli odzyskaniem kierownicy do tego automatu, żeby automat mógł pozostać w salonie i faktycznie Vandelopa mogła tam dalej przebywać, grać i tak dalej. Bohaterowie decydują się na to, żeby zarobić ogromną sumę pieniędzy właśnie w internecie. I to za sprawą głupich filmików, jakichś challenge'y, jakichś rzeczy, które puszczają po prostu takich wiralowych typowo.
Pomijając fakt, że najpierw ich pomysłem jest to, żeby robić rzeczy nielegalne.
Tak, kraść, więc jakby super, ale no dobra, to jest wszystko szybko zamiecione pod dywan i mamy inne pomysły na to, jak można do, tej, do tych pieniędzy dojść, tylko że to, to jest problem też.
No i dla mnie to jest ogromny problem, bo tego się jakby nie podsumowuje w ten sposób, że mówi się, że to nie jest do końca spoko.
To znaczy, to się wiąże jedynie z tym, że mówi się, że potem na przykład mogą cię ludzie bardzo mocno krytykować w sieci, bo kiedy dorwą się do komentarzy, To wychodzi z nich taki wszystko co najgorsze.
No tak, tylko że tutaj jakby nie ma dla mnie morału. I no nie wiem, no po prostu nie uważam tego akurat za element, który powinien się w tak mimo wszystko wartościowej historii znaleźć i aż tak mocno działać.
Problemem jest też taki rozstrzał tonalny, powiedzmy, rozstrzał klimatyczny, bo z jednej strony mamy takich fajnych, pociesznych bohaterów, kolorowy świat, tę satyrę, powiedzmy, tego internetu, a z drugiej strony jak wchodzimy do slumsów darknetu, to mamy tam do czynienia z jakimiś typami spod ciemnej gwiazdy, oślizgłymi.
I tam jest naprawdę już dosyć mrocznie i jakby dla czterolatka nie wiem, czy to nie jest trochę za dużo, a takie dzieciaki też były z nami na seansie.
Tak. I, I mamy ten darknet, i mamy te spaliny i krew, tę całą aplikację, która jest jakąś taką mieszanką G T A, jakiegoś Destruction Derby i tego typu rzeczy. Plus jeszcze mamy klaunów w ogóle w kadrze, co było do, dla mnie dosyć zaskakujące, żeby w ogóle w takim filmie klaunów wrzucić, bo wiadomo, jak niektórzy traktują klaunów.
I to takich, wiecie, creepy clownów.
Creepy klaunów.
Ja też mam problem z tempem tego filmu w ogóle, bo w pewnym momencie on się trochę rozjeżdża i mamy mnóstwo scen, które są takimi zapchaj dziurami, które być może będą fajne dla dzieciaków, które będą mogły się z tego śmiać, ale już dla dorosłego niekoniecznie.
Mhm.
Uważam, że ten film jest przynajmniej o piętnaście minut za długi.
Tak, w tym środkowym akcie gdzieś tam coś kuleje zdecydowanie z tempem.
Z jednej strony mamy bardzo szybką akcję, później wyciszenie, które ma służyć temu, żeby przemyśleć pewne sprawy, ale nagle wcinają się tam sceny, które dla mnie nie służą absolutnie niczemu.
I też morał sam w sobie wygląda, jakby był taki wciśnięty na siłę, że nie wynika naturalnie z tej historii, bo przez lwią część filmu tak naprawdę nie zajmujemy się problemem związanym z tym, co Vandelopa czuje tak naprawdę. Ona dopiero na pewnym etapie filmu zyskuje tę świadomość, że w sumie ja walczę o coś albo gonię za czymś, co niekoniecznie będzie dla mnie najlepsze. Może czegoś chcę więcej od życia i to było dla mnie trochę problemem, że to nie wynika właśnie naturalnie, że to wyskakuje nagle i dopiero z tym problemem wiążą się kolejne jakieś perypetie w trzecim akcie filmu.
No i właśnie, i trochę w tym trzecim akcie jest za dużo dokładane znowu i znowu i znowu, bo wydaje mi się, że my już wiemy w punkcie kulminacyjnym, co jest tak naprawdę tutaj sercem tej opowieści i bez sensu jest nam to tłumaczone kilkukrotnie podczas właśnie tego trzeciego aktu.
Mhm. No jest to film na pewno w jakimś sensie problematyczny, ale nie jest to film zły. Myślę, że jego problemem jest przede wszystkim to, że nie do końca czasami wie, w jaki sposób opowiedzieć tę konkretną historię i ma problemy z tempem, bo nie można oczywiście do niczego się przyczepić, jeżeli chodzi o samą relację między Ralphem a Vandelopą.
E, oczywiście nie można się też przyczepić tutaj o sprawy techniczne, typu jak ta animacja wygląda, bo jest przepiękna, płynna, szczegółowa i tak dalej, i tak dalej.
Absolutnie.
I choćby dlatego, żeby zobaczyć, jak pięknie to wygląda i jaki postęp jest cały czas w animacji, dosłownie z roku na rok, warto do kina się wybrać.
Mhm.
Tylko kwestia tego, czy z dzieckiem, czy nie.
I z jakim dzieckiem i czy wszystko wyciągnie z tego seansu tak, jak powinno wyciągnąć.
A... I to jakby zależy już od was, ile wy swoje dziecko uczycie rzeczy, które dzieją się w internecie i Z czym możecie wy mieć problem jako rodzice, żeby nie było to pokazywane waszemu dziecku na tym etapie.
Ja myślę, że po prostu jest to film, po którym trzeba trochę porozmawiać z dzieckiem na temat tego, co się widziało i wyjaśnić pewne rzeczy.
Dobrze byłoby też porozmawiać przed.
Bo nie wiem właśnie, czy sam ten środkowy segment z tym zarabianiem jest dobrą zachętą dla dzieciaków, żeby pokazywać, że to w internecie jest takie łatwe. To nie jest takie proste, jak tutaj sugerują nam twórcy.
I być może to jest kwestia tego, że my mamy z tym problem, bo my siedzimy w tym na co dzień i po prostu wiemy, że są rzeczy, które psują branżę od środka.
Być może.
Ja niestety jestem trochę zawiedziona w stosunku do pierwszej części i właśnie tak nie do końca mi się zgadza ton tego filmu z tym, do kogo on przynajmniej w reklamach jest skierowany.
Mhm.
Dla mnie to jest czwórka. Wydaje mi się, że po prostu mogło być dużo lepiej i dużo bardziej pewne rzeczy mogły wybrzmieć, te, które są najważniejsze, a nie te, które są najmodniejsze. Po prostu liczyłam na trochę więcej serducha w tym wszystkim, bo mamy bardzo duży rozstrzał między tym, w czym serducho siedzi, a tym, co jest wciśnięte trochę tak za bardzo komercyjnie moim zdaniem tutaj.
Troszkę tak.
Dodaję mimo wszystko serducho za wykorzystanie postaci księżniczek, bo moim zdaniem są tutaj idealnie wrzucone w tę opowieść.
Ja prawdę mówiąc nie będę aż tak szczodry, ponieważ dla mnie to jest plus trzy z serduszkiem za finał. Bo tam to serducho poczułem. Nie było tego tak dużo jak w pierwszej części, bo myślę, że finał pierwszej części wynagradzał całą właśnie, cały, cały ten start, który był taki dosyć niespecjalny, ale uważam, że to jest jak najbardziej udana animacja i zdecydowanie warto się przejść ze swoimi dzieciakami do kina, tylko właśnie z tym znakiem zapytania.
Tak. Tak.
To znaczy trzeba z dzieckiem porozmawiać albo przed, albo po seansie i po prostu wyjaśnić pewne mechanizmy, jakie rządzą światem internetu i tym, jak to w ogóle funkcjonuje.
Tak. Plus oprócz tego jest tam sporo takich relatywnie brutalnych scen, więc dla małego dziecka może być naprawdę za mocno. Ale
Zdziwiłem się po akcji z rekinem, ale potem rekin wrócił i już, już okej.
no tak, tak, tylko, tylko co zostanie, nie wiem, w snach na przykład nocą.
Już, już było spoko. Mhm. Piosenka Spaliny i krew, nie? I zastanawiasz się, zastanawiasz się, czy dziecko nie będzie tego później śpiewać.
Mniam.
Tak po prostu przy obiadku na przykład. Spaliny i krew. No dobrze, no. Naszym zdaniem na Ralpha Demolkę warto przejść się do kina, ale mamy kilka zastrzeżeń i oczywiście musieliśmy się nimi podzielić z wami. Dawajcie oczywiście znać w komentarzach, co myślicie na temat drugiej części Ralpha Demolki i to wszystko od nas w dzisiejszym materiale. Do zobaczenia w następnych.
Welcome back, watch your head. Hate to see you end up dead.
Let's get this party rolling!
Is that appliance stolen?